Siema Minecraft Ziomy, witam was w kolejnym odcinku z serii Dzień z życia właściciela. Na samym początku chciałbym was prosić o ten dzwoneczek taki magiczny, teraz wam się wyświetli, jak to zrobić. Legenda głosi, że ten, kto zasubskrybuje i zostawi ten kurde dzwoneczek, ten zostanie milionerem. Mówię to już po raz drugi, tylko że pierwszy raz w tym odcinku. No i w sumie jeszcze chciałbym was też poinformować, że kto zostawi subskrypcję, zostanie wyświetlony na ekranie, bo dostałem alert subów na odcinki wszystkie. No i w sumie jeszcze chciałbym wam powiedzieć, że jeśli wbijecie 550 łapek pod tym odcinkiem, to ja się biorę za kolejny odcinek z tej serii. W sumie to jest maraton, więc od razu on się pojawi za automatu. Więc co, miłego oglądania, trzymajcie się, cześć, yo!
One day, baby, we'll be old. Oh, baby, we'll be old and think of all the stories that we could have told.
Dobra, więc jesteśmy tutaj sobie na stoniarkach, troszeczkę mi laguje Minecraft, bo to jest Dragon, kurde blaszka, jeszcze jestem na shaderach i na dodatek kurde renderuję filmik, żeby wam zrobić elegancki maratonik. No i co? No i kurde, <laughs> jesteśmy znowu na spawnie. Co się tutaj dzieje? Halo, halo, tutaj ziomek sobie kopie kilka bloków. Dobra, on jest czysty w takim razie, tak mi się bynajmniej wydaje. Możliwe, że położył sobie, możliwe, że sobie położył piórnik ze szkoły na myszkę i tak sobie kopie. No, na Dragonie jest dozwolone takie awczenie i kopanie. No dobra, polecimy sobie dalej. Co się tutaj dzieje? Halo, halo. No w sumie niewiele się tutaj dzieje, z tego co widzę. Na stoniareczkach. Chyba, no nie wiem, no mam nadzieję, że nie będzie problemów z cheaterami, bo chciałbym kogoś pobanować. No zobaczymy jak to będzie po prostu. No tutaj na razie nikogo nie ma. No nie ma nikogo. Dobra. Tutaj się przejdziemy na te stoniareczki. Znaczy Boże, na stoniareczki. Ja pierdzielę, Sajek, please. Matka wierzyć piesz? No. Dobra, jesteśmy tutaj. No tutaj w sumie też się nie klepią chłopy. Czekajcie, ja sobie podpalę timera. Dobra. Diamentex, flya ma chyba. O, coś tutaj kombinuje ziomek. Coś tutaj kombinuje. Laga ma, czy nie? No, chyba ma laga. Laga ma, no. Oj, to jakiego? Ci go tam klepią, patrzcie na to w ogóle, co się dzieje, what the fuck. No nie wiem, co on robi, laga chyba ma jakiegoś. Diamentex. No nie wiem, dziwna sprawa, dobra. Polecimy sobie. Gdzie my możemy sobie polecić, że tak cheaterów? O, tutaj jeszcze jest dobre miejsce. Tu też jest spoko miejsce w sumie.
Konsola banuje za hity, widzę. No tu jest taka klepa. No dobra, tepniemy się takiego ziomka. No ten diamentex dalej tak stoi w miejscu. Ty już go kiknęło, czy nie? Czy co on robi? Tutaj ktoś lata za mną. Nie wiem, kto tam latał. Dobra, to już go nie ma, tego diamentexa. O, ten może mieć nukera. Miej nukera, please. Chcę kogoś zbanować. Co on ma w tym, weku? No nic nie ma w sumie. No kurde, nie ma hiterów w ogóle, nie? W ogóle nie ma cheaterów. No zero. Zero, zero. Czasami się zdarzą przypadki. O, jest, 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 jest. Już coś kopie chyba ziomek. No ja nie mogę, nie wierzę w typa normalnie. Kurde, blaszka. Dobra. Może ktoś będzie tutaj pisał, że ma hity do kolegi. Koło iglo. Co wy robicie? Tutaj mi na skype mój skype. No to ładnie. To ładny premcio. No w sumie chyba na razie nic się nie przyznaje. Pewcio fame. Prewcio fame. No to ładny fame. Dobra, w sumie nic się nie dzieje. Kurde. A ziomki tutaj kupują sobie... Ty, no normalnie nie ma cheaterów. Naprawdę nie ma cheaterów w ogóle. No i co ja mam zrobić? Tutaj na stolarkach nic się nie dzieje. Możecie napisać, czy w ogóle któryś z tych tutaj cheatuje. Patrzcie sobie na ich niki. Napiszcie, czy ktoś z nich cheatował. Bo ja w sumie, no, mogłem nie ogarnąć w tym momencie. Zobaczymy, co się tutaj dzieje. Jak nie, jak to już się nic nie będzie działało. No nie, no <laughs> Steve sobie stoją po prostu, nic nie robią. No please, kurde, ludzie. Polak sklepik, halo Polaku. Dobra, nie, pójdziemy sobie tutaj. Wow, co on robi? Co on od Janie Paweł? Ten za nim leci, pa, a ten ma chyba flya. Ten Gorci. Gorci, tak? Gorci ma PvP. Może mieć no knocka, znaczy może mógł mieć flya, <clears throat> albo mógł go cofnąć, no nie wiadomo. Dobra, wiecie co, to nie ma sensu. Tepniemy, po prostu będziemy się tepać po typach. Kto jest pierwszy w topce? TP Koksik. Nie, nie ma go. Koksik ziom. A nie, to jest on, to Koksik ziom jest. Pierwszy w topce.
Może co ja piszę? Koksik. Lognął się? Nie. Koksik ziom. Co on ma w eku? No w sumie, no nic takiego nie ma w sumie szczególnego w eku. Co oni kombinują tutaj? Co oni tutaj kurde kombinują? No chyba nic nie kombinują. Ty, no normalnie, naprawdę zero cheaterów jest. X-Hype 18. Może mieć Speedmina, ale no w sumie Speedmine jest blokowany, tak samo jak timer. No zobaczymy, zobaczymy. Nie, dobra. Tepamy się gdzieś dalej. Reksio. Reksio. O nie. Gdzie jest ten Reksio? Padł. A, on padł, ty. Vivigamis. Speedmine, no kurde, no please, odpal się ktoś. Ty, no naprawdę. Już odcinek trwa 7 minut, około 7 minut. I nie znalazłem żadnego cheatera. A się tepam do każdego po kolei, nie? No ja nie wiem, co jest grane. O, Chichej może mieć. Chichej może mieć nukera. Chyba ma. Dobra, ma nukera. Je, dziękuję. Tylko się zlogował. No bo czekajcie, muszę jeszcze raz. Muszę jeszcze raz odpalić tego nukera. Bo ogólnie jak ktoś sobie próbuje odpalić nukera albo speedmina, albo timera, to jakby ma takie symulowanie laga. On się rusza, ale tak naprawdę na serwerze jest w jednym miejscu. Jak wyłączy sobie tego timera, to go cofnie. Albo go wyjebie z serwera nawet. No nie nic, no tutaj się nic nie dzieje w sumie. Naprawdę, no nie ma cheaterów, w ogóle nie ma cheaterów. Dobra, TP off chuck. On może mieć no knocka. Lej go, lej go. Nie ma. Tepniemy się jeszcze raz do tego Chicheja. No i <laughs> no, kopał na nukerze i teraz tak kopie. <laughs> O no nie. O, chociaż sobie zbanujemy. Obraz administracji. Chociaż sobie zbanujemy go. Dobra, mam <laughs> pierwszego bana. Co prawda nie za cheaty. Ja pierdzielę, Chichej gdzie jest? Co? Wylogował się. Zobaczył, że mu nuker nie działa i timer to się wylogował. Chuj. Za dobrze zabezpieczony serwer, logam. Longi. Longi. Longi może mieć jakiegoś. O, jest! Kurde, pierwszy cheat. Ja!
Ty, w końcu pierwszy cheater, a go nie zabiłem, a szkoda, dobra. W końcu, nie? O, czekaj, MR Kacper. MR Kacper, jestem, obok MR Kacpera. Kacperos, odpal się. Jakiegoś nukerka sobie odpal śmiało. Nioszcze. O. Ten może coś mieć, czy nie? P2 Gaming? Chyba nic, dobra. Gdzie jest ten, jak on się nazywał? MR Kacper. No, teraz sobie enchantuję, dobra, trzeba chwilę poczekać. Dobra, <laughs> mamy jednego cheatera zbanowanego. No naprawdę, ja nie wiem, co się dzieje na tym dragonie. Nie wiem, co się na tym dragonie, kurde, blaszka dzieje, no ale naprawdę nie ma cheaterów. No praktycznie nie ma cheaterów, ciężko jest o cheatera jakiegoś. Dobra, wiecie co, to w takim razie pod tym odcinkiem tak samo wam zostawiam nagrodę na końcu tego odcinka. Ja się tepnę w randomowe TP. Tu chyba nie ma żadnego kuboida, czy jest jakiś kuboid? Czekajcie sobie, troszeczkę odejdziemy, żeby widzieć powiadomienie. No nie ma, nie ma żadnej wieży. Dobra, nie ma nic. W takim razie tak, ja wam znowu rozdam bacona. Jednego bacona. O kurwa, nie wyrzuciłem. Rozdam wam jednego bacona. Tutaj znowu będzie bacon pod koniec, kurde blaszka, ale wy tych baconów nabierzecie sobie. Ty, prawdziwy widz, który wiecie, co od razu tam refreshuje czasami mój kanał albo coś, no to od razu to zobaczy, nie? Albo jeśli po prostu jakiś farciarz trafi na początku i obejrzy do końca. O, proszę bardzo. Dobra, więc jest bacon sobie na tych kordach, o proszę bardzo, możecie sobie śmiało ty przychodzić po tego bacona. No i co? Ja wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, że jeśli zostawicie 550 łapek pod tym odcinkiem, ja wrzucam kolejny odcinek z tej serii od razu z automatu, bo to jest maraton, pamiętajcie. No i pamiętajcie o zasubskrybowaniu, jeśli chcecie być widoczni w kolejnym odcinku z tymi subami. No i w sumie to tyle, no. Trzymajcie się, cześć, yo!
12 in the morning, pop shells for a living in. Baby gon' smell blood trail every minute, rogue wave. And you niggas no fair. When I hit 'em every time I see a pig, I don't hesitate to kill 'em. Ain't nobody give a fuck about a rule. Either get diplomas or a tool. I'm a cool with my youngest no bull. When I spring in this cage, you fuckers fucking gang affiliated with nothing but my name. Man, I don't give a fuck about a motherfucking pole. I'ma pull up with that stick.